Prezydent Rosji Władimir Putin wydaje się próbować załagodzić możliwe napięcia w stosunkach rosyjsko-azerbejdżańskich i rosyjsko-kazachskich po tym, jak rosyjska obrona powietrzna prawdopodobnie ostrzelała samolot pasażerski Azerbajdzan Airlines dwudziestego piątego grudnia, powodując jego katastrofę w Kazachstanie. Putin zadzwonił do prezydenta Azerbejdżanu Ilhama Alijewa w sprawie katastrofy z dwudziestego piątego grudnia w dniu dwudziestego ósmego grudnia i kremlowski odczyt rozmowy stwierdził, że Putin i Alijew omówili szczegółowo katastrofę samolotu z dwudziestego piątego grudnia w Aktau w Kazachstanie, a Putin przeprosił, że w tragiczny incydent miał miejsce w rosyjskiej przestrzeni powietrznej. Kreml zauważył, że samolot wielokrotnie próbował wylądować na lotnisku w Groźnym w Republice Czeczenii, gdy rosyjskie systemy obrony powietrznej odpierały ukraińskie ataki dronów na Grozny, a także Muskok i Władykaukaz w Osetii Północnej Alanii. Kreml oświadczył, że rosyjski komitet śledczy wszczął postępowanie karne w sprawie naruszenia zasad bezpieczeństwa ruchu, ale nie sprecyzował, że tragiczny incydent, który miał miejsce nad rosyjską przestrzenią powietrzną, był ostrzelaniem samolotu pasażerskiego przez rosyjską obronę powietrzną. Odczyt służby prasowej Alijewa stwierdził jednak, że Putin przeprosił za to, że samolot został poddany fizycznemu i technicznemu uderzeniu z zewnątrz samolotu w rosyjskiej przestrzeni powietrznej, co doprowadziło do tragicznego incydentu. Odczyt Azerbejdżanu stwierdził, że Alijew zauważył, że w kadłubie samolotu były dziury, a zeznania ocalałych mówiły o tym, jak obce cząsteczki przebiły kabinę podczas lotu samolotu. Odczyt Azerbejdżanu, choć bardziej wyraźny niż rosyjski, również nie precyzuje, że rosyjska obrona powietrzna uderzyła w samolot. Różnice między rosyjskimi i azerskimi odczytami sugerują, że Azerbejdżan jest niezadowolony z zakresu, w jakim Kreml odmawia bezpośredniego uznania roli, jaką rosyjskie systemy obrony powietrznej odegrały w zestrzeleniu samolotu. Putin zadzwonił również do prezydenta Kazachstanu Kassyma Jomarta Tokajewa dwudziestego ósmego grudnia, prawdopodobnie w celu omówienia, w jaki sposób oficjalne dochodzenie w sprawie miejsca katastrofy w Kazachstanie przedstawi rolę Rosji w katastrofie. Zarówno rosyjskie, jak i kazachskie odczyty rozmowy telefonicznej stwierdzają, że Putin i Tokajew wymienili kondolencje z powodu śmierci obywateli Rosji i Kazachstanu w katastrofie. Putin i Tokajew rozmawiali o kazachskiej komisji rządowej badającej katastrofę, w skład której wchodzą specjaliści z Rosji, Azerbejdżanu i Brazylii. W rosyjskim komunikacie stwierdzono, że specjaliści będą dekodować rejestratory lotu z samolotu. Rosyjski minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow rozmawiał również telefonicznie z ministrem spraw zagranicznych Azerbejdżanu Dżejhunem Bajramowem dwudziestego ósmego grudnia i omówił potrzebę ustalenia wszystkich przyczyn katastrofy lotniczej i podjęcia pilnych środków w celu zapobieżenia podobnej sytuacji w przyszłości.
Rosyjskie władze podobno nie zezwoliły samolotowi na lądowanie na rosyjskich lotniskach, mimo że rzekomy zapis komunikacji między załogą samolotu a dyspozytorem w Groźnym twierdził, że pilot poprosił o awaryjne lądowanie w Rosji. M S N B C i N B C News poinformowały dwudziestego siódmego grudnia, że dwóch amerykańskich urzędników wojskowych, powołując się na amerykański wywiad, wskazało, że siły rosyjskie namierzyły samolot za pomocą systemów obrony powietrznej po tym, jak prawdopodobnie błędnie zidentyfikowały azerbejdżański samolot pasażerski jako ukraińskiego drona, częściowo ze względu na nieregularny wzór lotu samolotu. Rosyjskie źródło wewnętrzne, które podobno ma powiązania z rosyjskimi organami ścigania i opublikowało rzekomą transkrypcję komunikacji między załogą samolotu a dyspozytorem w Groźnym, twierdziło dwudziestego ósmego grudnia, że Rosja przetransportowała systemy obrony powietrznej, w tym systemy obrony powietrznej S trzysta, z Syrii do Czeczenii po upadku reżimu Bashara al-Assada i niedawno zainstalowała te systemy obrony powietrznej wokół Groźnego. I S W i Critical Threats Project S, C T P, Africa File niedawno zaobserwowały rosyjskie loty z Syrii na lotnisko w Machaczkale, około sto osiemdziesiąt kilometrów na południowy wschód od Groźnego, ale nie mogą potwierdzić, jaki ładunek przewoził samolot. Siły ukraińskie uderzyły niedawno w rosyjski magazyn, zakład konserwacji i naprawy dronów Szehyd w mieście Oryol w obwodzie oryolskim. Ukraiński sztab generalny poinformował dwudziestego ósmego grudnia, że siły ukraińskie uderzyły w obiekt dwudziestego szóstego grudnia i że uderzenie to znacznie zmniejszyło zdolność Rosji do przeprowadzania ataków Szehyd na Ukrainę. Rosyjski opozycyjny portal Astra, powołując się na nieokreślone źródła, poinformował, że Ukraina uderzyła w obiekt co najmniej trzema pociskami Storm Shadow po południu dwudziestego szóstego grudnia, a uderzenie zraniło i zabiło dziewięciu rosyjskich żołnierzy. Zdjęcia satelitarne wskazują, że siły rosyjskie rozpoczęły budowę obiektu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i mogły zakończyć budowę w listopadzie lub na początku grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Władze rosyjskie nadal tworzą podstawę prawną do usunięcia talibów i Hayat Tahrir al-Sham, H T S, z oficjalnej listy zakazanych organizacji terrorystycznych rządu rosyjskiego. Prezydent Rosji Władimir Putin podpisał dwudziestego ósmego grudnia ustawę zezwalającą rosyjskiemu rządowi na usuwanie organizacji z rosyjskiej listy organizacji terrorystycznych. Rosyjscy blogerzy militarni zauważyli, że dekret ułatwi zbliżenie Rosji z talibami, a jeden z blogerów militarnych stwierdził, że talibowie zademonstrowali swoje zamiary zaprowadzenia pokoju w Afganistanie, co otworzy nowe szlaki handlowe dla Rosji. I S W zauważyło wcześniej, że rosyjskie władze przygotowują mechanizmy prawne w celu usunięcia talibów z listy, a dekret Putina jest prawdopodobnie jednym z ostatnich kroków w tym procesie. Dekret Putina ustanawia również podstawę prawną dla rosyjskiego rządu do usunięcia innych organizacji, w tym H T S, z listy zakazanych organizacji terrorystycznych w ramach rosyjskich wysiłków na rzecz rozwijania pozytywnych stosunków z tymczasowym rządem Syrii kierowanym przez H T S i zapewnienia gwarancji dla dalszych operacji rosyjskich baz wojskowych w Syrii.
Rosja kontynuuje zwiększanie krajowych zdolności produkcyjnych dronów Szehid irańskiego projektu przed kampanią uderzeniową przeciwko Ukrainie zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, C N N, powołując się na ukraińskie źródła wywiadu obronnego, oszacowało dwudziestego siódmego grudnia, że rosyjski zakład produkcji dronów Szehid w specjalnej strefie ekonomicznej Ałabuga, S S E, w Republice Tatarstanu wyprodukował pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt dronów w okresie od stycznia do września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ponad dwukrotnie więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. C N N poinformowało, że zdjęcia satelitarne pokazują, że rosyjskie władze zbudowały dwa nowe budynki i wydaje się, że zainstalowały klatki z siatki przeciw dronom nad kilkoma budynkami w obiekcie w S S E Ałabuga. C N N, powołując się na wyciekłe dokumenty z zakładu, poinformowało, że zakład w Ałabudze jest głównym rosyjskim zakładem produkcyjnym Szaheda i już wypełnił umowę na produkcję sześciu tysięcy dronów dla rosyjskiego wojska do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Źródła w ukraińskim wywiadzie obronnym powiedziały C N N, że zakład w Ałabudze rozpoczął produkcję niskotechnologicznych dronów wabików, które przypominają drony Szehid i że siły rosyjskie używają tych wabików do obezwładniania ukraińskich systemów obrony powietrznej latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Źródła powiedziały C N N, że Rosja zamierza wyprodukować dziesięć tysięcy dronów wabików do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, prawie dwukrotnie więcej niż dronów uderzeniowych Szehid, które Rosja wyprodukowała w ciągu pierwszych dziewięciu miesięcy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ponieważ drony wabiki są dziesięć razy tańsze w produkcji niż uzbrojone drony uderzeniowe Szehid. C N N zauważyło, że Rosja zbudowała również stację kolejową w pobliżu S S E Ałabuga z bezpośrednim połączeniem kolejowym między Rosją a Chińską Republiką Ludową, C H R L, które według ukraińskiego oficera wywiadu może być wykorzystywane do przesyłania komponentów wymaganych do produkcji dronów między C H R L a S S E Ałabuga. Rosja nie uporała się jeszcze z ograniczeniami swojej zdolności do produkcji i wykorzystania dronów Szehid i prawdopodobnie będzie nadal zmagać się z tymi ograniczeniami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I S W zaobserwowało wcześniej oznaki, że zachodnie sankcje komplikują zdolność Rosji do pozyskiwania wysokiej jakości komponentów do dronów Szehid i że Rosja w coraz większym stopniu polega na niskiej jakości silnikach z C H R L do zasilania dronów Szehid. Ukraińskie innowacje w zakresie wojny elektronicznej, F, również wydają się umożliwiać siłom ukraińskim skuteczniejsze zakłócanie ataków z użyciem dronów Szehid. Siły rosyjskie prawdopodobnie będą nadal dostosowywać swoje pakiety uderzeniowe w okresie zimowym dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące dwudziestego piątego i później, aby wyrządzić znaczne szkody w ukraińskiej sieci energetycznej i infrastrukturze krytycznej. A Rosja prawdopodobnie zamierza dalej zwiększać produkcję i wykorzystanie dronów Szehid po przewidywanym podpisaniu rosyjsko-irańskiego kompleksowego porozumienia o partnerstwie strategicznym w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Siły Korei Północnej nadal doświadczają wysokiego wskaźnika ofiar w związku z niedawnym potwierdzeniem pierwszego schwytanego północnokoreańskiego żołnierza w obwodzie kurskim.
Bezpieczeństwa Narodowego John Kirby oświadczył dwudziestego siódmego grudnia, że siły północnokoreańskie poniosły około tysiąc ofiar w ciągu ostatniego tygodnia w obwodzie kurskim, mniej więcej od dwudziestego do dwudziestego siódmego grudnia, i że rosyjskie dowództwo wykorzystuje, a władze Korei Północnej zezwalają Rosji na wykorzystywanie niższych i wyższych rangą żołnierzy północnokoreańskich w atakach piechoty bez wsparcia pojazdów opancerzonych. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski oświadczył dwudziestego trzeciego grudnia, że ponad trzytysięczny rok północnokoreańskich żołnierzy zostało zabitych lub rannych w obwodzie kurskim, co stanowi około jedną czwartą z dwunastu tysięcy wszystkich zgłoszonych północnokoreańskich żołnierzy w obwodzie kurskim. Narodowa Służba Wywiadowcza Korei Południowej, M I S, potwierdziła dwudziestego szóstego grudnia, po konsultacjach z ukraińskim wywiadem, że ukraińskie siły operacji specjalnych, S S O, schwytały rannego północnokoreańskiego żołnierza w obwodzie kurskim, a ukraińskie źródła opublikowały zdjęcia rzekomo przedstawiające schwytanego północnokoreańskiego żołnierza. I S W nie jest jednak w stanie zweryfikować tych zdjęć.